Cześć, witam wszystkich serdecznie. Nagrywam dzisiaj ten filmik, dlatego że chciałbym się znowu czymś pochwalić. Pochwalić się tym, jak można zaniedbać akwarium. Po prostu nie podmieniając wody na przykład, nie mając czasu dla swojego hobby. Można naprawdę narobić sobie wiele szkód, które później jest ciężko wytępić, zlikwidować, usunąć. No i tak, jak powiedziałem przed chwilą, nie podmieniałem wody już od kilku miesięcy, około 4, o ile dobrze pamiętam, bo nigdy nie było na to czasu, nie miałem ochoty. A mówię następnym tygodniu, następnym tygodniu, no i tak zleciało. No i teraz postanowiłem coś z tym zrobić, co mi się wydarzyło, wyszło w akwarium przez to moją, po prostu moje zaniedbanie. Od pewnego czasu, to jest około miesiąca czasu, pokazuje się takie cholerstwo na liściach. To jest czarny osad na samych kantach, na obwodzie roślinki. Podejrzewam, że to jest właśnie nadmiar chemii. Po prostu nie podmieniając wody powstaje nadmiar chemii, jakichś tam azotanów, nie azotanów, nie wiem co dokładnie, ale i to powoduje, że powstają jakieś dodatkowe choroby, na przykład roślin typowo lub ryb. W moim przypadku to są choroby roślin teraz. I postanowiłem dzisiaj zacząć z tym walczyć. Na tym liściu jest dobrze bardzo widać. Cały czarny dookoła, korzenie, wszystko, wszystko czarne, statek czarny. Postanowiłem z tym walczyć i dzisiaj z samego rana zrobiłem wycinkę. Wyciąłem wszystkie prawie 90% liści chorych, zarażonych tym cholerstwem. Podmieniłem 1/3 wody, podniosłem, troszeczkę podwyższyłem, znaczy większą dawkę dwutlenku węgla, bo zauważyłem, że te rośliny same nawet zaczęły się bronić przed tym. Po prostu mają więcej dwutlenku węgla i na przykład patrząc tutaj na środku na tą roślinkę, nie wiem, czy teraz dokładnie będzie, no, kilka spadek. Tutaj w tym miejscu są pęcherzyki powietrza, czyli ta roślina próbuje jakby coś z tym zrobić, po prostu ona sama zaczyna walczyć. Tak samo tutaj na tym liściu. Tu są pęcherzyki powietrza i taką mam cichą nadzieję, że te rośliny troszeczkę mnie wspomogą w tym zwalczaniu tego glonu, bo to podejrzewam, że to jest glon, który powstał na skutek chemii, niedoboru na przykład dwutlenku węgla, jakichś odżywek innych.
Co jest najlepsze, że mam tutaj jedną roślinę, co w ogóle ją nic nie ruszyło. Ona po prostu tak jak była, tak jest. Troszeczkę może zmarniała, może przez to, że za mało dwutlenku węgla było. Ale to cholerstwo czarne ją nie dotknęło. Powodem też wydaje mi się, że kiedyś na poprzednich filmikach pokazywałem, że mam plagę ślimaków. I tak około 3 miesięcy temu wpuściłem tutaj 5 ślimaków, tak zwane helenki, które zwalczają po prostu ślimaki. Mają takie, zabijają po prostu, takie mają jakby szczypułek, jakby, nie wiem jakby to nazwać, który jak dorwie ślimaka drugiego, to po prostu go jakby paraliżuje i później ma czas, żeby go zjeść sobie na spokojnie, skonsumować. No ale co, zostają wszystkie muszle. Tych muszli jest od grona, tu nie widać tego, ale podejrzewam, że one się rozłożyły w ostatnim czasie, które to też spowodowało, że jest większa ilość związków azotanów i innych chemicznych cholerstw, które dodatkowo dopuściły do powstania choroby w tym akwarium. Liści od grona wyciąłem. To jest, nie wiem czy dobrze będzie widać, jakieś czarne cholerstwo. Od dołu w miarę nie, ale na brzegach i centralnie na liściach. To jest, nie wiem co to jest, może ktoś wie, to proszę dać, napisać. Może jest jakiś płyn, może jakiś sposób, żeby to zwalczyć. Spróbuję tak amatorskim problemem to, amatorskim <laughs> podejściem zrobić. Zobaczymy, co się uda. Mówiąc krótko, pilnujmy podmiany wody. Tak wydaje mi się, że raz w miesiącu 1/3 można śmiało zrobić. Może i trochę częściej. Oczywiście po podmianie wody trzeba uzupełniać związki mikroelementów, odżywek dla roślin, żeby to wszystko wracało do normy. Bo przez podmianę wody się traci związki, wiadomo, 1/3 związków idzie. No oczywiście też azotanów tych niepotrzebnych tak samo i dlatego się podmienia wodę. Co fajne, że ryby też ożyły, próbują się rozmnażać, tam kiryski w tle składają ikrę. Samica ma pod brzuchem, czy nie ma? No chyba ma. Wariują i Odżyły. Po prostu odżyły jak każdy człowiek na wiosnę. <laughs> Tyle z mojej strony na dzisiaj. Myślę, że nic ciekawego nie powiedziałem, ale ktoś może z tego jakiś wniosek wyciągnie i przypilnuje po prostu podmianę wody, żeby nie wpuścić jakieś cholerstwa w swoje akwarium, nie doprowadzić do dziadostwa, które ja zrobiłem. Częściowo z winy mojej, częściowo z braku czasu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję za wszystko. Jak się podobało, łapka w górę, jak nie, na dół. Cześć.